Witajcie. Kolejne nagranie z nocy. Tym razem nocna linia dwójeczka, czyli linia N2, która rozpoczyna się skróconą linią 29. Także posłuchajmy dźwięku silnika, ale najpierw sobie przestawię mikrofon, przepraszam, telefon. No i nagram przejazd techniczny Jelczykiem 669, bo jak wiadomo, Jelczyków nigdy za wiele. Może mnie nie będzie kamera gdzie widzieć, a może będziemy widzieć, zobaczymy. O, zobaczymy, jak to tam będzie kręcić. Wybijemy parę, chwileczkę to zejdzie. Ogólnie wóz bardzo przyjemny, jak już wiecie, mój ulubiony, jeden z 13 egzemplarzy, jakie powstały, Jelcza M120M 4 Supero. Oczywiście do Rzeszowa trafiło 10, 3 tam gdzieś na Węgry, o czym już wspominałem na nagraniu chyba z N1 albo N2, N3, przepraszam. Akurat na autobus, który brał udział w imprezie 50 lat Jelcza w Rzeszowie. Uważam, że jeden z przyjemniejszych. No właściwie są dwa, ostatnie na nagraniu z trójki był 674, ten był chyba na N1, także ostatnie dwa Jelcze w miarę ograne. Właśnie sobie zdałem sprawę, bo patrzyłem w papierach, że jeździłem nie tak dawno 667, tak mi się wydawało, a chyba jeździłem nim w listopadzie. No dobra. Słuchajcie, startujemy. No, jeszcze się para nie dobiła. Zaraz zobaczymy. No jeszcze troszeczkę widzę, dobra. Dobra, jest. Para dobita. I jedziemy. O.
Dobra, czasami się tak dzieje, że wóz złapie lekkiego laga i wtedy wystarczy tylko, że tak powiem, wyrzucić mu na luz, na neutral, wrzucić bieg wsteczny, troszeczkę podjechać do tyłu, wrzucić bieg do przodu i jedzie. Po prostu nie reagował na dźwignię przyspieszenia. Ale mówię, to nie są złe wozy, to są bardzo dobre autobusy, tylko przede wszystkim trzeba wiedzieć, jak się z nimi obchodzić, nie wpadać w panikę. One ogólnie bardzo fajnie się prowadzą, bardzo fajnie wybierają nierówności, no właściwie tłumią nierówności. Też są w miarę dynamiczne, no zostały tylko dwa, ale właściwie Jelcze M121M czy M125M CNG, czyli mówię o tych, co w Rzeszowie występowały. Wszystkie mają dokładnie tą samą jednostkę napędową, zblokowaną z tą samą skrzynią biegów, czyli z Voithem czy z Voithem czterobiegowym. I czyli jest to <clears throat> ten sam zespół napędowy, a różniły się tylko mostami, bo w przypadku M120 i M121 był jelczański most zamontowany, natomiast w przypadku M125 był to most ZF-a. Słuchajcie, jak ładnie sobie silniczek chodzi. No niestety mamy porę, jaką mamy, jest ciemno. Tutaj akurat ja, siedząc wyżej, jednak w porównaniu do auta osobowego, mam o niebo lepszą widoczność, także jest mi lepiej, łatwiej dostrzec pewne sprawy pieszych i tak dalej, czyli wszelkie zagrożenia czyhające na drodze. W aucie osobowym jest gorzej, no ale też trzeba brać pod uwagę, że niestety mamy taką porę roku, że ludzie często chodzą ubrani na czarno, jest gorsza widoczność i nie widać pewnych rzeczy, że tak powiem.
Następny przystanek Bardowskiego. Przystanek końcowy.
Generalnie mamy dwie możliwości dojazdu na Bardowskiego. Ja sobie akurat dzisiaj wybiorę drogę. Normalnie ostatnio jechałem przez Trembeckiego, Siemieńskiego. Także dzisiaj pojedziemy przez miasto, mamy trochę czasu, więc na spokojnie sobie stanę jeszcze na Zatoce, czyli na przystanku kończącym, można powiedzieć przystanku technicznym, czyli o przystanku dla wysiadających, czyli Bardowskiego 04. A odjazd jest z tego samego przystanku, z którego odjeżdżają autobusy typu 12 i 59, no z którego powinno odjeżdżać, wiadomo, podjeżdża się od boku, nie? Też przy okazji wykonywania tej linii nocnej zaliczę sobie przejazd skróconym wariantem linii 29, bo jak wiecie, linia 29 kursuje od poniedziałku do piątku, jest to brygada szczytowa. Kursuje z Trembeckiego na Przemysłową, ale jest taki jeden wariant, właśnie wariant nocny, który jest skrócony. W sumie nie wiem dlaczego nie startuje z Trembeckiego, tylko startuje z Bardowskiego, bo o ile jestem w stanie zrozumieć, dlaczego kończy na Placu Wolności, ponieważ przejeżdża na dworzec PKP i z dworca PKP startuje już jako linia N2 w kierunku Błogosławionej Karoliny, nie? Ale ogólnie fajnie sobie tak nocnym wariantem przejechać. Wcześniej jak jeździłem jeszcze w systemie dwuzmianowym, zaliczałem też różne ciekawe warianty popołudniami. No teraz stety albo i niestety nie jeżdżę. No taką mam akurat sytuację, że nie odpowiada mi jazda na drugich zmianach, chociaż czasami mi się tęskni, bo na przykład chętnie bym się przejechał tym wariantem 32, który kiedyś nagrywałem, a teraz doszły dodatkowe ulice. Zobaczcie, 794 tysiące i autobus całkiem żwawo jeszcze przyspiesza. Silnik ładnie pracuje. Pytanie tylko, czy uchwyt wytrzyma, czy odpadnie. A jak odpadnie, to odpadnie, trudno. Nie pierwszy, nie ostatni raz się tak stanie, w razie czego. 2006 rok produkcji, czyli pełnoletni autobus w tym roku skończył 18 lat. Słuchajcie, jak ładnie sobie retarder pracuje.
O, ładnie mi jegomość ściął. Tak przypuszczałem, że tak może się wydarzyć. Jednak osoby jeżdżące droższymi samochodami są tak przewidywalne, jak mało kto. A przy okazji nagrania chciałem pozdrowić jednego z moich widzów, który w tym roku skończył 18 lat. A mianowicie chodzi o Bartosza, który właściwie dostanie na Mikołaja kalendarz z dedykacją ode mnie. Nie, nie jest to jakaś znaczy no, niespodzianka, w sumie mam nadzieję, że nie zepsuję do Mikołaja jeszcze chwilę. Może też i poczekam, w sumie nie jednemu psu Burek na imię, także <clears throat> nie będę tutaj zdradzał lokalizacji. Natomiast pogratulować pomysłowej dziewczyny, która odważyła się do mnie napisać, kupić kalendarz, no i poprosić o osobistą dedykację. Także pozdrawiam tutaj Bartosza. Mam nadzieję, że będzie zadowolony z prezentu.
Czekamy na zielone światło. Ciekaw jestem w ogóle, jak mnie słychać. Sprawdzałem sobie nagranie z linii N3. Jest to akurat drugie nagranie, w którym wykorzystuję mikrofon. Nie wiem, jak usłyszycie dźwięki silnika, ponieważ drugi mikrofon jest zamontowany bezpośrednio nad jednostką napędową, bo właśnie byłem ciekawy, jak to, że tak powiem, wyjdzie. No i N3 mi się wydaje jest zadowalające nagranie. No ale pytanie, czy Wam też się spodoba. No i teoretycznie jesteśmy na miejscu. Ja dosłownie na sekundkę sobie tylko kuknę, bo jeżeli się ukaże, że już nic nie jedzie, to od razu podjedziemy pod właściwy peron. Ale może być tak, że jeszcze coś odjeżdża. Może szukamy przystanku Bardowskiego 02. No nie, za 10 minut ja odjeżdżam linią 29, więc spokojnie mogę się zalogować na właśnie na tym peronie. O.
Bardowskiego. Koniec trasy.
Także dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia.